Proszę pani, czy mogę iść do ubikacji? I w tym momencie, moi drodzy, rozpoczynamy festiwal obrażania, poniżania, nia, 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 nia. Czyli, a co robiłeś na przerwie? O Boże, to co ci, ty masz coś z pęcherzem? O Boże, ty jakiś nienormalny jesteś, nie wytrzymasz 45 minut do końca? Ty, nauczycielka, a jak tobie się zachce kaka, to co, wytrzymasz 45 minut do końca lekcji? Siemaneczko, misiaczki, ja oczywiście jestem audiolog, czyli no wiadomo kto. I dzisiaj, moi drodzy, odpowiem wam na pytanie, które chyba pojawiało się w ogóle najczęściej na YouTubie. Czy uczeń może pójść do kibelka podczas lekcji? No właśnie.
Get ready for the next battle.
Jazda. Kochani, oczywiście znowu czytałem, dokształcałem się, dowiadywałem, wiedziałem, jak to jest sprawnie i tak dalej. Powiem wam, że kurde, to jest chyba najbardziej posrany zapis, i to dosłownie posrany zapis, biorąc pod uwagę tematykę kibelkową, jaki jest w ogóle na świecie. Słuchajcie, czajcie, że uczeń teoretycznie ma prawo, ale nie ma prawa? Ale teraz większość uczniów, no ale jak to nie ma prawa? Przecież kupa to ważna rzecz, no przecież trzeba robić kupę. Zgadzam się. Kupa i siko ogólnie jest jak najbardziej ważną rzeczą i tym bardziej, moi drodzy, na którą my za bardzo wpływu nie mamy. Okej, no jest to tam proces, że jeżeli coś tam sobie zjemy, no to później wiadomo, co się stanie, nie? I moi drodzy, sobie tak zacząłem czytać, zacząłem, moi drodzy, doszukiwać się różnych artykułów na różnych forach nauczycielskich i tak dalej, i tak dalej. I posłuchajcie, moi drodzy, komentarza nauczyciela. Sorry, lekcja trwa 45 minut. Jeśli dziecko załatwi potrzeby na przerwie i jest zdrowe, nie ma opcji, żeby zachciało mu się podczas trwania lekcji i tyle. A jeśli ma problemy z układem moczowym, to zaświadczenie od lekarza ląduje u wychowawcy i nie ma problemu. To jeden z komentarzy na internetowych forum dyskusyjnych dla nauczycieli, kochani. I tutaj, moi drodzy, chciałbym przytoczyć taką tyci, tyci, tyci sprawę. Może niektórzy uczniowie wiedzą, albo nawet i dorośli, jeżeli oglądają, jak bardzo wygodnie, kulturalnie i ogólnie przyjemnie robi się kaka w momencie, gdy dookoła chodzą ludzie, co nie? No oczywiście, każdy teraz popukał się w łeb, każdy woli mieć spokój, każdy woli to zrobić sobie na osobności, a tym bardziej, moi drodzy, że jest coś takiego, co się nazywa kuposzek wstydzioszek. <laughs> Czyli jednym słowem, no nie zrobisz, nie załatwisz dwójeczki, jeżeli dookoła, moi drodzy, nie ma spokoju, po pierwsze są ludzie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, a tym bardziej bardzo wiele osób ma problem z załatwianiem się w miejscach publicznych. No bo wiadomo, zarazki, 1000 dup tykało wcześniej ten <laughs> kibelek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie, i teraz tutaj nauczycielka akurat zapytała się, no czy normalny, zdrowy uczeń nie wysiedzi 45 minut Ale czy ty wysiedzisz, nauczycielu, 45 minut, jeżeli ci się bardzo zachce? Trafiłem na mnóstwo historii, dosłownie mnóstwo historii rodziców, którzy wylewali swoje żale, że nauczyciel nie pozwolił uczniowi wyjść do ubikacji na przerwie. No i uczeń, no, popuścił w gacie, tak? I to nie ma się z tego co śmiać, no bo to jest ogólnie chore, jakim debilem trzeba być, żeby iść tak bardzo mocno w zaparte. Ale ja wam teraz już właśnie, moi drodzy, opowiem, dlaczego właśnie nauczyciele są takimi debilami. Znaczy, no za każdego nauczyciela nie będę, moi drodzy, decydował, jednak jak to chodzi w ogóle z przepisami, ok? To jest ping debilizm. Czy nauczyciel może puścić ucznia na przerwie do kibla? Nie. I to, moi drodzy, regulują przepisy najczęściej szkolne, w których jest jasno zapisane, że uczeń, który jest na lekcji, znajduje się pod prawną opieką nauczyciela. To znaczy, że jeżeli by sobie wyszedł do ubikacji i w tym momencie dajmy jakąś taką bardzo mocno realistyczną historię, pierdzielnie w niego meteoryt, to nauczyciel za to ponosi odpowiedzialność. Dlatego większość nauczycieli w obawie przed tym meteorytem po prostu nie wypuszczają uczniów. Znaczy, no dobra, no wiadomo, że nie przez meteoryt, ale <laughs> ogólnie w obawie przed jakimiś tam następstwami, które mogą się uczniowi stać, nie wypuszcza ucznia. To jest według mnie totalnie z dupy, bo tutaj to troszeczkę łamie prawo do wolności, które jest prawem konstytucyjnym oraz jest chyba jednym z najważniejszych w ogóle praw na świecie, jakie tylko są. No i drugie prawo, które już na 100%, tak na 1000 miliard i tak dalej, prawo, kochani, do godności, które jest prawem przysługującym uczniowi. Jeżeli nie wiecie, jakie macie prawa, no to tu gdzieś się wyświetli film. Sam pamiętam, gdy w podstawówce mieliśmy jeden kibelek na całą podstawówkę. Czyli gdy był dzwonek, wszyscy wyłazili, wszyscy leźli do kibla, nie zdążyłeś, twój problem. I w tym momencie pytanie nauczyciela, to co ty robiłeś na przerwie? Chciałoby się odpowiedzieć, no domyśl się. No czekałem na kibel, nie? I nie zdążyłem, no ja pierdzielę, ty. To jest aż takie wielkie, takie trudne do zrozumienia. Jezus Maria. No to... Wracając. Pominę, moi drodzy, no bo ja teraz wiem, że większość uczniów powie, no ale jak ja mam zrobić kupę w szkole, skoro tam drzwi nie ma? No właśnie, nie? Czyli jak wyglądają w ogóle ubikacje w szkołach.
Dlaczego uczniowie, przede wszystkim moi drodzy, chcą wyjść na lekcji do ubikacji? Jeżeli kupalek ich tam dręczy, no to chyba chcą po prostu załatwić to w spokoju. Jeżeli dziewczyna chce wyjść, tam już w późniejszym troszeczkę okresie do ubikacji, no to może mieć problemy spowodowane swoimi dniami, że tak powiem. Nie będę was uświadamiał, to nie jest moja sprawa. <laughs> Dodatkowo, przecież moi drodzy, wyjście do ubikacji to nie jest chyba coś najstraszniejszego. I teraz większość zapewne uczniów się zapyta, no dobra audiolog, ale w takim razie co my możemy zrobić, żeby faktycznie bez problemu, bez żadnych jakichś docinek, bez żadnych jakichś tam pierdół i tak dalej, pójść po prostu sobie strzelić sikola albo kupola na lekcji. Otóż moi drodzy, doszukałem się sposobu, jak to załatwić. Słuchajcie. Najlepiej, żeby wasz rodzic napisał na kartce, że w momencie, gdy uczeń opuszcza salę, wtedy znajduje się pod opieką jakby no już typowo rodzica, tak? Czyli, że jeżeli wychodzi uczeń z sali, no to wtedy nie jest pod opieką nauczyciela, tylko pod opieką rodzica. No jeżeli faktycznie wtedy uczniowi chce coś się i nauczyciel powie, nie możesz, a ty powiesz wtedy, mam pozwolenie na defekację i co ty na to? Bęk, pokazujesz kwity, wychodzisz sobie, kurde, ubrany cały na biało. I jest elegancko. Ja tu, moi drodzy, jeszcze jakieś inne miałem fajne screeny. Właśnie, właśnie, kochani, właśnie. Bardzo ważna sprawa. Łazienki szkolne to często najniebezpieczniejsze miejsca, w których można natknąć się na starsze i niezbyt przyjacielsko nastawione dzieciaki, palących nastolatków, kolegów dla zabawy otwierających kabiny i zawstydzające sytuacje, o których dzieci nie chcą mówić dorosłym wprost. Jeżeli ktoś w ogóle uważa, że szkoła jest bezpiecznym miejscem, no to już tak kiedyś mówiłem w którymś tam z odcinków, niech się pierdyknie w czoło.
Czy Big Slap.
Ale dobra. Opowiem wam, moi drodzy, taką historię. Ogólnie w szkołach średnich, nie wiem, czy to jeszcze jest, możecie mnie uczniowie uświadomić, jeżeli chodzicie do szkół średnich, ale jeszcze za moich czasów było tak zwane kotowanie, tak? Czyli jeżeli dzieciaki przychodziły do szkoły, do pierwszej klasy, no to wtedy wiadomo, że u czwartych klas, no miały ostro przerąbane. I kiedyś mój szef <laughs> opowiadał mi historię, ale nie obecny, tylko tam któryś, opowiada mi historię, jak przyszedł do szkoły, a on był mały cwaniak chuligan, nie? Przyszedł do szkoły, wchodzi do kibelka, a tam starszaki stoją i palą szlugi w kiblu. No i oczywiście starszaki do mojego szefa wyskakują z tekstem: dobra, oto teraz na glebę i liżesz posadzkę. Szef tak patrzy, mówi: o ty cwaniaku, wziął się, zamachnął, bombę sprzedał typowi, wziął go za szmaty, starszaka, o 3 lata starszego. O 3? O 3 chyba? Nie wiem, no wtedy to były inne czasy. O 3 lata starszego, wcisnął go do kibla, usiadł na parapecie, przycisnął nogami do drzwi I mówi, a teraz śpiewaj. I przez całą godzinę nie chciał go wypuścić. Zapalił sobie szef fajkę, a koleś mu śpiewał: szła dzieweczka do laseczka do zielonego. Uhu. <laughs> No, więc jednym słowem, moi drodzy, no kible nie są zbyt bezpiecznym miejscem, a tym bardziej spokojnym na załatwienie swoich spraw. Więc nauczyciele, weźcie w końcu zauważcie to, że uczeń chce wyjść na lekcji, to nie znaczy, że mu się do końca nie chciało na przerwie. Mu się strasznie chciało na przerwie, ale on nie chciał się narażać na sytuacje konfliktowe z ludźmi, których może tam spotkać, nie? Uczniowie, mam pytanie. Weźcie, napiszcie mi w komentarzu, jak wy się w ogóle zapatrujecie na tą całą sprawę ubikacji szkolnych, czy w ogóle to, co mówię, to jest prawda, czy może faktycznie już tak nie jest, może łazienki to jest najbezpieczniejsze miejsce w szkole i fajnie tam się robi kupela, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. A tymczasem, kochani, bądźcie grzeczni, zjedzcie mięso, A tymczasem bądźcie grzeczni, zjedzcie mięso jak chcecie, kochani, możecie walnąć suba. No i oczywiście do usłyszenia. Coś mi spadło. Cześć albo do zobaczenia. Cześć albo do zobaczenia. Hej!